Drugie podejście do nagrywania, bo coś mi się nie nagrało. Witam wszystkich. Przyjechałem na pasiekę zobaczyć, co się dzieje. Widać, pszczółki żyją, pracują sobie, obratują się. A ja przyjechałem zobaczyć, ile jest pokarmu, bo prawie miesiąc nie zaglądałem do nich, a były mrozy, a matki czerwiły. Więc o, fajnie, że słychać brzęczenie, w każdym ulu ruch, ale trzeba mieć rękę na pulsie. Dobra, ubieram się. Dzisiaj bez dymu spróbuję, ale za to w rękawicach zwykłych, budowlanych. Nie chcę przepłacać, bo jak piszę, że coś dla pszczół, to jest dużo droższe. Jak się nie chcę przepłacać, kupuję się budowlanych. Może się sprawdzą, zobaczymy. Skórzane są, to powinny dać radę. Dobra, na razie pauza i otwieramy ulik. Tylko będzie z ręki, to będzie tak średnio, ale może coś tam będzie widać. No, udało się dłutem włączyć, bo w tych rękawicach jest źle, ale sam nie zaglądałem. Zaglądam razem z wami. Jestem ciekawy, tu jest słabiutka rodzinka, to szału nie ma. Na pewno, ale smerfy żyją. Widać, pokarmu mają mnóstwo. Widać, że rodzinka nie jest zbyt mocna. Ale najgorsze biedaki może też nie są. 2, 3, 4, 5. Nie wiem, dlaczego telefon mi się wyłącza, a w tych rękawicach się nie idzie włączyć. Także jest średnio. Ale pszczółki są dość spokojne. W tamtym ulu, nie wiem, czy widzieliście, jest słaba rodzinka. Ja teraz staram się rękawice założyć. Dobra, coś tam powiedzmy, że się udało. I starać się nie wyłączyć jej, bo ona nie wiem dlaczego się sama wyłącza. Następna rodzinka. O! Tak to wygląda. Troszkę mocniejsza. Widać jedzenia też mają sporo. Na razie nie grzebie, nie centruję. Nie ma takiej potrzeby. Zamykamy. A później sobie poprzykrywam. Na razie na potrzeby filmu, żeby nie przedłużać, to postaram się to zrobić jedną ręką. Wszystkie rodzinki. Aha, i tutaj mamy pierwszą padłą rodzinę. No niestety. Prawdopodobnie padła z głodu, pomimo tego, że pokarm był. Więc tu trzeba zamknąć, będzie ul. I później zrobimy tak, to widać, że padły niestety z głodu. A te co są, to są rabusie. No nic. Może jeszcze wyciągnę, pokazać wam, dlaczego się obawiałem tego.
O, tutaj mają pokarm, widać? Ramki z pokarmem są, ale tu im brakło. Tu im brakło. No trudno. Trzeba to będzie później posprzątać kiedyś. Widać. Padły z głodu pomimo tego, że miały jedzenie. Mój błąd, trzeba było dać im. Widać. Widać. Miały czerw. Niestety matka też widać. Nie dały rady przeżyć. Pomimo tego, że na skrajnych ramkach był pokarm. Przykry widok. Nic. Także tutaj nie ma nawet co się bać. Te ramki mogą iść, popatrzcie się, pełne ramki. Ale mrozy ścisły i niestety mamy -1 jak na razie. Ul trzeba będzie zamknąć. Gdzieś zgubiłem już korek. No, trudno. Bo tu rabusie się kręcą. Ale to później zamknę. Zaglądamy dalej. Tu na szczęście żyją. Aha, trochę takie. A i pokarm widzę jest. I teraz rozkłębione to sobie poprzechodzą, ale pięknie atakują. Dobra. Na szczęście te ale może być brak matki albo jakieś inne, bo są agresywne. Dobra. Tutaj też pszczółki żyją na szczęście. Też się złoszczą. Bo tu na tych ramkach, na których siedzą, pokarmu nie ma za wiele. Ale na skrajnych jest i nie wiem, czy tu im nie zapodać ciasta. W tym chyba jednak też dam ciasto. Oj, jak się złościł. Dobra, zamykam na razie. Potem będę się zastanawiał, jak coś to sobie przyniósł jakiś dymek czy coś.
Zobaczymy te. Te siedzą bardzo nisko. Mam nadzieję, że siedzą. Czy się okazało, że ich nie ma. Widać, jest rodzinka, siedzi niziutko. Nawet nie przeszły do górnego korpusu. Tak jak mówiłem, fajna jest ta folia, o tyle jest dobra, że kłąb się niziutko wiąże. Dobra, potem to poprawię. I ostatnia rodzinka mi została. Przepraszam za takie nieładne, bo to z ręki kręcę, to z ręki kręcę. I tutaj też jest spokój. I tu też trzeba zaglądać niżej, ale widzę, że pszczółki chodzą niżej. O, widać. Widać, że są. Także na razie jest -1. Zobaczymy, co będzie pod domem. Więc chyba teraz trochę ciasta pozapodaję, na wszelki wypadek, gdyby mrozy wróciły, bo nie chcę kolejnych tracić. Także na razie postaram się pożegnać, tylko muszę znowu rękawice ściągnąć. No i trzeba niestety nagrać podsumowanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tu zostało rodzin. Bardzo szkoda mi tej rodzinki. Tak, mój błąd. Pomimo tego, że miały pokarm, to padły z głodu. Z mojej winy trzeba było im dać profilaktycznie ciasto. Tutaj w rodzinach, gdzie jest podejrzenie o to, że jest mało pokarmu, już teraz dałem ciasto. Bo jak widać, te mrozy były niepotrzebne. Pisaliście, że pszczoły sobie poradzą, mają ciepłe dni, to sobie pokarm poprzenoszą, że to, że tamto. Jednak niestety byłem złym prorokiem i się ziściło moje podejrzenia. No ale karawana idzie dalej, żyjemy dalej. Trzeba się zbierać po tym przykrym widoku, wyciągnąć wnioski na przyszłość. Coraz bardziej mnie to skłania ku izolacji.
No i żyć dalej. Długo czerwiły jesienią, potem trochę czerwiły w zimie, no i tak się skończyło, jak się skończyło. Przyszły mrozy, nie poszły na boczne ramki. Muszę kiedyś tutaj podjechać ze szczotką i szpadlem i posprzątać, zakopać. Na razie nie ma takich sprzętów, więc tylko ul zamknąłem. Te ramki będą do wykorzystania, bo to jestem pewny, że to brak pokarmu, to nie żadna choroba. Więc ul i ramki będą do wykorzystania. Ul się zdezynfekuje się ul. Ramki zostaną. Nie ma sensu tego przytapiać. Te z pokarmem pójdą do odkładów lub do innych rodzinek na wiosnę. Bo tutaj pszczoły też mają po bokach pokarm w tych innych rodzinach, pomimo tego, że dałem ciasto teraz. Już się uczę na błędach. Ale nie wiadomo, jaka będzie pogoda. Znowu przyjdą mrozy, to lepiej dać im, żeby miały nad głową. Nic. Trzeba będzie jeszcze zobaczyć może jutro pod domem, jak wygląda sytuacja, bo też wszystkie latały, ale to nic nie znaczy. Akurat w tej rodzinie latały najbardziej, bo to rabusie były. No i trudno. Żyjemy dalej. To nie zmienia faktu, że pasiekę planuję troszkę rozwinąć. Może się uda jakieś odkłady. Także trzeba na to nowe pasieczysko, bo chcę właśnie ten nowy typ ula przetestować. Tutaj się zrobi luźniej. Może jakiś odkładzik zrobimy bez wywożenia. Może wywieziemy, później przywieziemy tutaj w to miejsce. No nic. Tak to już bywa. Jeszcze Wam pokażę tylko, co mnie też równie bardzo przeraża. Tu ma być pole. Uprawa ma być. Zobaczcie sami. Kurzy się. Jeszcze mamy luty. A się kurzy. Jak się idzie pod nogami. Widać, że tu mamy kurzu. W lutym. Niby w spodzie troszkę wilgoci jest, ale to powinno być błoto o tej porze roku. A tu jest tragedia. Więc kolejna sprawa, która mnie martwi. No nic, na to nie mamy wpływu. Trzeba dalej żyć. Dobra. Zamykam pasiekę. Zbieram zabawki. I lecimy dalej coś robić.